W kolejnym odcinku z Warframe'a, z tej strony WaTu i zapraszam was razem z Arturem, z Ganu i z Ziamem, który z nami nie gra co prawda, ale jest z nami na czacie.
Eee,
Nie udało się osiągnąć coś tam, host nieosiągalny. O, jeszcze raz dołączamy. I teraz dzisiaj robimy zadania z Gwiezdnego Szlaku, idziemy otwierać relikty i od razu na rescue, e, czyli ratunek, tak właściwie. Dobra, to może sobie też wezmę Nekrosa, a czemu by nie? Czekajcie, bo biorę Nekrosa. Nekros. Hmm, i jeszcze builda zmienić na tego z Overframe'a.
Ja też wezmę Nekrosa. Każdy Nekrosa.
Mhm.
Hmm.
Mhm.
No ale nie wiem, czemu jeszcze ten terror specjalnie ktoś wrzucił tutaj e, to, żeby spowalniało prędkość poruszania się wrogów, no i spowalniało osiemdziesiąt procent. No ale czy ja wiem, jakby już ma się tą jedynkę, że, że, że się zamienia w kamień, to czy to spowolnienie jest jeszcze takie potrzebne?
<chuckles> Żeby wolniej zamieniał się w kamień.
<laughs> No chyba. Czekajcie, szukam jakiegoś fajnego reliktu, żebyśmy coś z tego mieli przy okazji, jak się otworzy. Oberon? W sumie Oberona nie mam. Jeszcze złożonego. O, mesę mam. O, Limbo.
Najgorzej jak się trafią trzy fajne. Bimbo.
Może się przydać czasem. Tak, widziałem ostatnio mema na tym, e, znaczy mema, no ktoś wrzucił. E, chyba ty tam to widziałeś, bo widziałem, że chyba dałeś lajka czy coś. E, że ta, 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 ta misja, żeby zeskanować cel syntezy bez używania pułapek, bez używania umiejętności i chyba bez otrzymania obrażeń czy coś?
Waliło cię.
Tak, tak, miałem to, miał, też miałem to i na szczęście są deszyfratory.
Hmm. <laughs> A widzisz, a wystarczyłby Limbo, tam czytałem komentarze.
Nie, wystarczy, że przele, bo tam musi być misja jeszcze na, chyba na, na trzydziestym poziomie, czy coś takiego, czy, czy nie pamiętam, ale wystarczy, że spotkasz jednego Eximusa i strzeli do ciebie.
Nie?
Koniec.
A Eximusy co, przed, y, przebijają tą zasłonę?
Tak, tak.
Aha. To nie wiedziałem.
Bo tak, to, to było li, Limbo był, byłby O P na wszystkie tego typu misje, że nie, nie musisz się z niczym, nic robić praktycznie, po prostu biegniesz.
There is a prisoner here that is vital to our operations.
Mhm.
Ale o to chodzi.
Location.
Dlatego Eximusy
Konkretne frame to
There are three
ma,
konkretne misje.
fissures in the area.
przelatują.
Use these to crack open a relic.
W ogóle zapomniałem, że trzeba to łyski znowu zbierać.
You found a fissure.
Jeszcze są te potrafiane z bańkami odpornymi na skille.
Look out for reactants. The enemies are targeting
No to też.
No, to,
reactants.
Ale to wystarczy ich ściągać wcześniej, no nie?
a tam było, ale, ale tam było napisane, że nie możesz używać skilla.
Już to ułatwia. Aha, no tak.
I bez, zabi- be, bez, bez chyba zabijania i bez używania skilli.
Focus. There's a heavy unit approaching.
Mhm.
Find the captive as soon as you can.
I tak, tam ogólnie rzeczywiście było pełna opcja.
Don't have much time.
Coś mryga.
Hmm. Stalker. Oby teraz dropnął hate.
Keep going. Nobody knows you're here.
Żebym mógł się pochwalić Magdzie.
Nie.
<laughs>
Bo ona nie zabije.
Podejrzewam, że u tego gościa się pojawi.
Pokazuj się. Włączymy terror, skamielenie, nie wiem, czy coś daje.
Jest. No na pewno statusy. <laughs>
Dropło, ale nie hejt.
Dread. Mam już Z
Taka ciekawostka, hate yy, miał, miał większą szansę dropnięcia jak przed zrobieniem, jeżeli, nie ma, jeżeli masz tego standardowego
That's it. You've opened the relic. Finish your mission and
Mhm.
e, Stalkera, a nie tego po drugim śnie, co się pojawia.
take a look inside.
Mhm. Nawet nie wiedziałem chyba, że się różnią.
To nie
No przecież zwykły nie może ci dropnąć e, schematu na Wara, ani strzaskanego Wara.
Mhm. Dobrze, dobrze. No, ale może ci dropnąć schemat na hejt.
No ma tam chyba dwa procent więcej szans.
jakaś sugestia, że we hate war?
Hmm.
You are approaching the holding area.
No to wychodzi.
Careful. If the wardens detect you, they'll surely initiate the execution sequence.
Ta sprytna sugestia, ukryta. E, ostatnio poznałem mądre słówko z książek. E, tylko nie wiem, czy je dobrze wymówię nawet, bo je tylko czytałem, no nie?
Here are the holding cells. Search each one for the hostage.
Zawołolowana.
Zaewoluowano. Tak, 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 coś jakoś tak.
Czyli ukryta?
Prisoner located.
Coś w ten deseń?
You need to get them back to command in one piece.
No, coś ten deseń.
Find your way to the exits, and don't leave the subject behind.
Kurde, spadłem w dziurę. Pomiędzy schodami. Okej, lecimy. Je, dostałem trzy tysiące repu tej fokusu.
No jak gdy masz mroczną duszę, co dzień wpadasz w dziurę.
Jeszcze się zgubiłem. Tędy. O nie, już na mnie czekają.
I zauważyłem, że ten gość przestał się teleportować.
<laughs>
To dobrze czy niedobrze?
Chodzi dużo wolniej. Mm.
Ja bym sobie wziął Shade'a chyba. Shade'a Prime jeszcze nie miałem.
No, czterdzieści.
Jeszcze nie, jeszcze nie, nie wydropiłeś?
W sumie z, z tych, ze wszystkich strażników miałem tylko jednego Prime'a, czyli Heliosa, bo tylko on był, kiedy ostatnio grałem, czyli przed tym powrotem moim prawie że rok temu. I wtedy był tylko Helios, no to Heliosa zdobyłem, a później nie miałem jakoś na to chęci. Są inne aktywności, które mnie bardziej pochłonęły.
To jeszcze raz.
Powtórz misję? To już niech tam ktoś kliknie powtórz misję. Dobra, a ja biorę innego frame'a, bo ten mnie wkurza.
<gasps>
Na takich misjach przynajmniej. To miałem na myśli. Za to taki Ksaku to raczej nie powinien zawieść.
Aż się
E, dobra, znowu coś ciekawego znaleźć. Garę mam. Zefir mam, znaczy przynajmniej tą część. Schemat do Hildryn? Niech będzie. Może się przydać. Piesek, prosiłem, żebyś zeszedł ze mnie. Masz kosteczkę, baw się kosteczką. Kosteczka, kosteczka, leć za kosteczką.
Mm.
Ale nie przynoś jej z powrotem, no.
Za...
Za mądry.
Za mądry, ale jak się mu mówi, żeby zeszedł, to nie zejdzie. Nie zejdzie. Taki mądry. Się mu mówi, żeby nie sikał w domu, to też nie wie, żeby nie sikać w domu.
Nie, ale go to nie obchodzi.
Ale my sikamy w domu.
Ty, ty,
<laughs>
Intel suggests that our person of interest is
ty.
Ale nie przy łóżku.
search for the hostage and bring them home.
No to daj mu przykład.
There are void fissures in the area.
Sikaj tu.
Use these to crack open a relic.
Niektórzy nawet do.
Ale nie, nie sikałem przy łóżku, to <laughs> dałem mu przykład, żeby nie sikał przy łóżku.
O jest.
Look out for reactant.
<chuckles>
Teraz tak mówisz.
They're dropping reactant.
Hmm.
Use it to crack open the relic.
To mu nie mów nie tu, nie tam, tylko gdzie można.
Look for more reactant.
Mówiłem mu na polku i nawet mu pokazywałem i dostało smakołyka, jak robił siku na polu.
Ej, pokaż mu gdzie
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Nie pomogło.
A ty robiłeś razem z nim siku na polu?
Find the captain as soon
Żeby wiedział, że
<laughs>
as you can.
to dobre.
We don't have much time.
Niestety nie.
I się dziwisz jeszcze.
<laughs>
<laughs>
No to plan B, są pieluchy dla psów.
B.
Jeszcze myślałem nad matą, ale w sumie kij tam. I tak się stąd wyprowadzam.
To niech sika.
No niech sika, tak.
No to jak to wiesz, będziesz go trzymał i
No i tak będzie remont, więc będzie wszystko z, z, ściągane. Cały parkiet.
That's it. You opened the relic. Finish your mission and we'll take a look inside.
Cały?
Generalka. Mm.
No na pewno tutaj właściciele są tacy, że oni raczej wszystko będą remontować, jak już remontują.
Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Mało rzeczy. Aha, i jeszcze fajne jest u Sewagota właśnie, bo mówiłeś coś o spowolnieniu od tego Sewagota, że co mi da to spowolnienie, ale oprócz spowolnienia to jeszcze tam daje, e, no, kurde, co to tam dawało?
Clear the whole Search each for the hostage.
Aha, regenerację życia, wykradanie życia.
Po co ci regeneracja życia, jeżeli masz nie dawać się trafić?
Hurry up. We're running out of time.
E, jeśli się nie shieldgate'uje albo nie robi tego co ty, czyli tego rola, e, na Czyksaku to tak, ale to dla wszystkich w drużynie na obszarze.
Tak.
Find your way to the exits and don't leave the
Tak, ale to...
No, są fajniejsze.
Ja.
Znaczy, no mam teraz założony Rygodraj, no.
Ogólnie rzecz biorąc, no tak, bo to wspomaga to, czym się głównie zajmuje Ksaku.
No tak, to prawda.
A tamto to, to jest fajny skill, tylko na co Ksaku jest ten skill?
Czekaj, mówisz, że Ksaku to jest idealna postać dla mnie? Twoim zadaniem jest przeżyć.
Czemu?
Nie, t-, y, tak, a to się dziwię, bo przy-, czwóreczka, y, ten, czwóreczka daje siedemdziesiąt procent szansy na uniknięcie obrażeń.
Hmm. A nie siedemdziesiąt pięć?
Nie wiem. Nie pamiętam, czy siedemdziesiąt, czy siedemdziesiąt pięć.
Mi się chyba zawsze.
Siła może podbija.
Nie, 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 to się, to jest stałe.
E, nie, nie.
To jest stałe.
Mhm.
Aha, i zbagowałem sobie.
Możesz to, mo-, możesz to wzmocnić, dodając sobie parę rzeczy, takich jak na przykład, y, chyba chytrą lisafilę, która daje ci jeszcze tam chyba pięć procent oraz chyba jest jeden z dryfów, który daje kolejne sześć procent
Proszę bardzo.
Mhm.
szansy na unik.
Dokładnie tak. E, ktoś nie otworzył, ale to chyba nie wy. Nie, widzę, że otwarte.
Randoma wywaliło albo wyszedł.
Ale dropło Hildryn i to nie z mojego reliktu, o dziwo.
Mojego. <laughs>
A wybrałem to samo.
To znaczy, że poprawili losowość. Bo kiedyś jak wszyscy brali ten sam relikt tego samego poziomu, to szły dokładnie te same rzeczy.
Mhm.
Nie. W tym momencie nie.
No przed Duviri to zaobserwowałem.
Nie, nie, nie.
Jak u cię.
Mam zupełnie od-, odmienne, że tak to powiem, doświadczenia z tym problemem.
Mm.
I zawsze było co innego. Ale nie to, co potrzebujesz. To tutaj musimy zgodzić.
siedemdziesiąt pięć procent szansy na unik daje.
Ale wszyscy brali to samo i ten sam poziom?
Tak.
Hmm. To u mnie zawsze było to samo. Te, to było
Ja więcej części na Hildryn nie mam.
No nie no, na przykład takie przy-, przypadki były regularnie właśnie z tym, jak wszyscy braliśmy mody z tego, ze Skarbca Prime. Znaczy te mody, relikty ze Skarbca, no to wszyscy braliśmy te same, żeby, bo jak chcieliśmy to samo wydropić, bo chcieliśmy to samo wydropić i każdemu co innego potrafiło wypaść.
Mhm.
Dobra, nie mam już nic ciekawego, więc biorę po prostu.
Oczywiście wiadomo, że jak wszyscy wybiorą od danej jednej osoby, no to będą mieli to samo. Ale no to jest losowo w pełni.
To ten pies mi nie da dzisiaj spokoju.
Nie da ci, bo cię kocha.
Bo chcę cię przytulać.
Bo cię złapie za tyłek.
Mhm.
Ojej, to wszystko będzie psa łapał za tyłek na tym.
Możliwe, że się jeszcze bardziej ucieszył i zainteresował.
<laughs> No, chyba tak. <laughs> Dobra, dość, Fax.
Koniec pieszczot.
Tak. Wrócimy do pieszczot po misji. Okej, lecę do przodu. Po drodze się zdobędą te reaktanty.
And use reactant to open relics.
Tak się mówi.
They're dropping reactant.
<laughs> A później się nie zdobywa, tak?
<laughs>
Open a relic. Don't forget the reactant. You need that relic.
No tak też bywało. Raz tak miałem chyba, że wszyscy zdobyli, a ja nie i zapomniałem sobie popatrzeć w ogóle na to i zapomniałem o Google, że się tu zbiera i nie zebrałem.
There's a heavy unit approaching.
No to mi się dzisiaj skopało. Zebrałem pełne, ale po misji nie mogłem wybrać nagrody.
A, ale właśnie, bo wtedy my nagrywaliśmy chyba razem i jakiś z, z drogich mi widzów napisał, że zebrałem, tylko się zbagowało.
Finish your mission to find
No to tak zdarzyło się też parę razy Magdzie, że no zebrała, zbagowało się i nic nie dostała w związku z tym.
inbound.
Mhm.
No gra stwierdziła, że oszukujesz. <laughs> I cię oszukała.
Hmm.
<laughs>
No, Warframe jest w tym mistrzem.
Mm, może jeszcze, na, może na szczęście nie, ale...
W bagowaniu?
W bagowaniu, no bym powiedział, że tak.
Mm, są bardziej zbagowane gry, które są znacznie grosz, droższe, więc bez przesady.
To nie, to, to ja nie znam.
Cyberpunk.
To, no właśnie miałem mówić.
No dobra.
<laughs> A słyszałeś o
Tylko że nie grałem w Cyberpunka, no.
Ja też nie, ale dużo słyszałem.
A słyszeli... Nie no, a słyszeliście o na przykład, nie wiem, Fallout siedemdziesiąt sześć?
Approaching the holding area.
Tak.
Ja tak ledwo co słyszałem.
<laughs> No.
Will surely initiate the execution sequence.
Ale na przykład jeszcze Gothic jest taką fajną, zbugowaną grą.
Elder Scrolls Online, kiedy startowało?
Hostage is almost
A to nie grałem też e, odrobinę.
Nie no, Skyrim to też jest bardzo zbugowana gra, więc no,
hostage is in one of these cells.
No tak, tak, Skyrim to tak.
Ale jakie fajne rzeczy można dzięki temu robić. Mhm.
nie no, dużo osób się ciśnie w internecie bekę ze Skyrima.
Located the hostage. Escort the prisoner to the extraction point, and I'll take care of the rest.
Tak, jak przejść grę w dwanaście minut?
Skyrima da się w dwanaście minut?
<laughs>
Bo to, to jest kwestia tego, żeby się gdzieś w odpowiednim miejscu z...
Zgliczować.
Tak.
O, poprawka wejdzie za trzy minuty.
O, poprawka.
Poprawki wchodzą do Warframe'a.
Bo słyszeli nas. <laughs>
Czyli będzie jeszcze więcej bugów.
<laughs>
No tak, bo się zbliża powoli dodatek.
Stay focused.
Wejdzie nowy do Frame'a.
There's a heavy unit approaching.
Kolejny? <laughs> Czy aż tak powoli? <laughs>
A Wisp jeszcze nie weszła, no nie? Chyba.
No nie weszło.
Ja to nawet nie jestem pewien.
Ale fajne dropy.
No, po chuju.
A, coś jest więcej warte? Nie. No nie wiem, wezmę komuś. Albo w sumie wziąłbym... A, to wezmę to komuś, o. Może to będę sobie chciał złożyć.
Burston, bo jest Infernal.
Piesek, teraz pora na to, żeby się z tobą pobawić, no. No i co? A teraz nie chcesz? Aha, dobra. Mówię, to jest jak kot.
Teraz coś weź.
Złapię cię za tyłek. No. Tyłek. No i nic. A, może jednak coś?
Dobra, ale zrobię cięcie w nagraniu.
No i drodzy widzowie, kontynuuję podejście już sami, niestety dogrywam to następnego dnia. Wczoraj jakoś już mi się nie chciało grać, więc przestałem grać. Myślałem, że dzisiaj więcej nagram. Ale dzisiaj się okazało, że wyskoczyło mi spotkanie z kumplami, którzy się zjechali do Zakopanego. Znaczy jeden kumpel przyjechał do Zakopanego, więc wszyscy się spotykamy u mnie, więc średnio mam teraz czas. Nagrywam tylko na szybko jakieś, żeby było trochę więcej, bo jest tylko piętnaście minut nagrania. Dobra, zobaczmy, co w ogóle możemy tu zrobić. Czy mam coś do kupienia? Średnio w sumie. Ostatnio Ganu przekazaliśmy części ze starowego, stalowego meridianu. To chyba jeszcze w tym odcinku, co teraz wychodził właśnie. Zobaczmy, co tu mamy ukończone. Ankyrost, Srenos Mutalist, Cin, e, Cer, a, jakąś tam broń. Nawet mniejsza o to jaką. Fieldronik. Trochę mi jeszcze go będzie potrzeba, faktycznie. I oczywiście, jak słyszycie, to Wax e, biega, robi rozwałkę. I znowu mi się kończą plastydy. Będzie trzeba znowu gdzieś iść, gdzieś na długie, długie posiady. E, nie wiem, kiedy się ten odcinek skończy. Prawdopodobnie na pewno się skończy wtedy, jak przyjdą, przyjdą ludzie do mnie. Ale nie wiem, kiedy to będzie. Nie, nie umiem wam tego powiedzieć. E, więc pff, może to być w każdej chwili, jakby nie było. Dobra, <clears throat> zobaczmy, co to mogliśmy tutaj zbudować, bo na pewno coś budowałem, żeby móc później zbudować. O, tutaj mamy jakoś coś do zbudowania, ale mogę się z tym wstrzymać. To nie jest tak, że ja muszę to budować, już mogę to zostawić na przykład na to, albo na cokolwiek, co będę chciał. Ale szczerze, bez znaczenia. Może być nawet i to. Chociaż formę na to wydaje. Hmm, o, to mogłem też. Wygląda lepiej. Um, rybka zrobione, sarofang już opanowane. Tok w kurde, A K Shell to muszę kupić w którymś momencie, jeszcze nie wiem kiedy. O, jest. Tekko chciałem na pewno zrobić. Tylko że nie tylko to. Coś jeszcze chciałem zrobić. I nie mam pojęcia, czy to było z broni bocznych. Tak, jest. Podwójna cersta. E, a czy ja mam ją opanowaną? Bo tu nie wygląda. E, jak się zaś to pisało? Hmm. C E S T R A. Cestra. Dobra. Spróbujmy tutaj wpisać sobie. Zobaczymy, czy będziemy mieć ją wylewelowaną. C R S czy C E S T A. Dobra, było widać, że jest. Ehm, więc mam to gdzieś. <laughs> Najwyżej co złożę jeszcze jedną. Zróbmy podwójną. Z jednej, z drugiej. Budujemy podwójną, elegancko. Tutaj nam jeszcze sporo rzeczy brakuje. Hmm, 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 hmm. Dobra, to, to chyba na razie tyle z tego, co mieliśmy do zrobienia tutaj. Zobaczmy, czy coś mamy do zrobienia na Gwiezdnym Szlaku w ogóle.
Znaczy, no w sensie jakąś misję, czy konkretną musimy zrobić. Zobaczmy Gwiezdny Szlak. O, dostaliśmy kredyty. Kolejny chyba sto pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że tych boj wilka mi wystarczy. Nie, to tym razem pięćdziesiąt tylko. Że boj wilka mi w sumie raczej wystarczy. Może jeszcze spróbujemy w tym tygodniu, najwyżej się dokupiłam osiem. Ziam ma tam chyba z dziesięć, marchewa też coś ma, więc spokojnie damy radę. Musimy zabić jeszcze trochę przeciwników, przeprowadzić transmutację modów. O. I obrażeniami elektrycznymi, co chyba sobie odpuszczę nawet. Tak mówiąc szczerze. W alarmach nic. W wydarzeniach też raczej nic. Tutaj w tym jakimś kole, co mi wszystko, wszystko pokazuje. Więc mam dwa zaproszenia do znajomych, ale no nie przyjmuję, bo nie wiem, kim jesteście. Dajcie znać, dajcie jakiś komentarz czy cokolwiek. To wtedy prawdopodobnie was przyjmę. Ale tak jak mówię, nie będę przyjmował kogoś, kogo w ogóle nie znam, ani kto się nigdy do mnie nie odezwał. Z tego co widzę, to średnio mamy co robić. Hmm, jeśli chodzi o to, to też jest takie obrona i wydobycie to długo potrwa. Więc to sobie raczej odpuszczę. I nie pamiętam, co ja chciałem w ogóle robić. A plastydy dropić, to chyba tak przede wszystkim. No i faktycznie, tak o dziwo, bo gadałem ostatnio z Ziamem, że ten build nie może, może nie działać tak dobrze, ale nie mogę znaleźć dokładnie tego builda, który mam tutaj zastosowany z Overframe'a. Strasznie mi się jakoś długo teraz przełącza. I nie mogę znaleźć, żeby był właśnie ten modyfikacja terroru. Wrogowie pod wpływem tej umiejętności mają pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent tam mniej prędkości poruszania się. E, Więc uważam, że to może być też po prostu do wyrzucenia. I na przykład moglibyśmy tu zwiększyć sobie siłę albo wydajność jakąś. Chyba siłę najbardziej. A, siła minus wydajność. A i tak mi nie pozwoli, mam za mało pojemności. Mam tu co prawda tylko trzy formy, więc nie ma się co dziwić. dziesięć, więc tego też nawet przeforsowania. Zasięg minus siła, więc to nawet niekoniecznie bym chciał. Hmm, czy jakąś ciągłość byśmy chcieli? Czas trwania. No to się chyba przydaje w miarę czas trwania. Bo to trwa teraz jedenaście sekund i w tych jedenastu sekundach musielibyśmy zabić. Hmm. O, siła umiejętności większa. A, już to mam? Nie, nie można mieć różnych? A, byłem przekonany, że można mieć. To widzicie, człowiek każdego dnia uczy się czegoś nowego. Wróżbiarskie sekrety. No i pięknie. Ile mamy? czterdzieści dwa procent na dodatkowy łup. I co to nam jeszcze zwiększa? osiemdziesiąt procent en-, użytej energii jest konwertowane w tarczę. A czemu osiemdziesiąt aż? To jest... To jest tak, jakby były dwa mody. Nie wiem, czy mam gdzieś jeszcze coś sekrety założonego? Czy to rosnąca siła jest, się to opisuje? Pojęcia nie mam. Dobra, ubierzmy sobie tutaj Gala Tajna, bo robiliśmy też go ostatnio, żeby miał więcej ciętych obrażeń. Hmm, gdzie jesteś, mój Galatajnie? Jesteś? Tylko czy nie muszę ci czegoś tu pozmieniać?
Operator, please return covered in blood.
Nie, myślę, że będzie git. Okej, więc lecimy sobie na misję.
E, tylko gdzie my polecimy? Najlepiej było na otwieranie reliktów, ale średnio mi się chce iść i najlepiej na jak najwyższy poziom misji, tak mi się wydaje. Czyli to pewnie byłby Phobos. Mhm. I tutaj jakieś przetrwanie na Dark Sektorze czy coś. E, tutaj jest przetrwanie, ale to jest nie to. Przetrwanie i jest zwiększony, tylko że mały ma poziom ogólnie. Byłem przekonany, że tutaj będzie lepszy poziom. Na ścieżkę stali szedł nie będę. A tutaj mamy, mamy też plastydy. A Dark, Dark Sector, przetrwanie, większy poziom, trzydzieści procent szans na drób surowców, surowców. E, tylko chyba pójdę sobie solo, nie chcę mi się z nikim bawić. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja większość będę niestety nagrywał, mniej robił cięć, bo muszę się w, w jakoś w długość odcinka tak wpasować, żeby była w miarę dobra na YouTube. Napiję się złocistego trunku o smaku e, cytrynowym. I tak dopijam wczorajsze jeszcze.
Extract the infested while hunts for supplies.
Ale jest całkiem niezłe, bo było trzymane w lodówce. Neurody, yeah, dwie neurody. Co za szał. Tam, o ile pamiętam, w dwadzieścia minut zdobyliśmy tylko tysiąc dwieście. Tutaj niestety nie przesiedzę mm, aż tyle czasu.
To the area. The emergency life support I am delivering is your only chance.
Z tego co pamiętam, tutaj nawet się fajnie w miarę siedziało, więc zobaczymy, jak to będzie, jak będę tutaj siedział. Desakrację bym sobie włączył. Ok. Regeneracja energii od operatora. I lecimy. Petryfikacja. Wydawało mi się ostatnio, że oni zostawiają zwłoki. Ci, którzy są zabici, spetryfikowani. No dokładnie tak, chyba zostawiają. Chyba że to jest na jedno i te same. Nie wiem. O, jakiś stalker idzie. Coś się zabłyszczało. Niestety nie. Jedno z tych całych śmiesznych. Nawet nie wiem, jak to nazwać, czym oni są. Syndykatami, no tak. To przecież oczywiste. E, tylko że średnio tutaj mi przeciwnicy przy... Aha, dobra, to są ci od niej. Więc ich będzie ciężko... O kurde, jeszcze mnie zabili. Aha, i oni znikają po mojej śmierci. No dobrze, no trudno się mówi. Hmm. Skamieńmy ich wszystkich. I obrażeniami ciętymi. Żeby ewentualnie dwoje zwłok powstało.
Life support on the way.
Jeśli się by udało. Jakąś regenerację energii. Zobaczmy przede wszystkim, ile będzie tak po pięciu minutach, bo pewnie tyle będę tutaj. No już chyba właśnie będę kończył nawet ten odcinek. Bo słyszę, że już mi pies szczeka pod drzwiami. Ale jeszcze nikt nie pukał, to jeszcze, jeszcze mam nadzieję, że po prostu szczekał na kogoś, kto sobie przechodził. Dobra, jedziemy na razie dalej. Mamy już tysiąc przeciwników zabitych. Już, albo dopiero w sumie.
I've delivered a life support package
Mhm. Coś czuję, że to oni będą już. Mieli być po osiemnastej, jest po osiemnastej aktualnie.
time.
A ten odcinek musi być na jutro, więc niestety dłuższy nie będzie, bo nie miałem go czasu kiedy nagrać. Jeszcze muszę go wrzucić do montażu. Takiego tylko, żeby przemontować, no ale musi wlecieć. Dobra, więc ja myślę, że będę kończył, ale jeszcze zobaczę, może jeszcze wrócę. Dobra, drodzy widzowie, tak jak mówiłem, przyszli goście, więc widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!